Na pewno na siodło, na pewno na siodło to jest. Siup i siup. Chyba sobie jaja robicie. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, przed rozpoczęciem nagrywek coś mnie zaskoczyło i zapomniałem sobie intra nagrać, więc teraz dogrywam i zapraszam was do oglądania. Słuchajcie, zobaczcie, co się stało. Mały paraceraterium się urodził. Akceptuj. On potrzebuje jedzonka, a co on je? Oni jedzą jagody, nie? Czekajcie, weźmy... A tak coś czułem, kurde, że zaciąży któryś, ale nie spodziewałem się, myślałem, że one jaja składają akurat. Akurat, że paracerium, myślałem, że jaja składają. I ma 168 level, nie jest taki duży level. Przecież tu jest 161, a ten drugi... Paracerium? Gdzie on jest, ten drugi paracerium? Tam jest, 179. I to bardzo mały poziom wyszedł, nie? 168 tylko. No nieważne, no. Niech za mną nie podąża. Napijmy się wody, bo przecież zaraz uschniemy. No to niezłe rzeczy się dzieją. Niezłe rzeczy się dzieją. W ogóle tutaj postawiłem tego kolektorka. I zobaczcie, że on jeszcze kurde nic nie podniósł. Żadnych jaj nie podniósł, więc trochę dziwne, że nie ma tutaj żadnych jaj. Tylko że one muszą być zeswatane chyba, żeby jaja składać. Tak mi się wydaje. Więc teoretycznie po prostu każdy z dinozaurów musiałby mieć parkę przy sobie, cały czas przy sobie. Żeby one składały jaja. Słuchajcie, przed odcineczkiem jeszcze, jak przygotowywałem sobie materiały, udało mi się oswoić takiego ptaka. O, tutaj stoi. Już wam mogę pokazać, jak to zrobiłem, bo nagrałem to specjalnie dla was. Słuchajcie, mamy tutaj Ichtiornisa do oswojenia i w sumie dobrze się składa, bo chciałem takie coś oswoić w niedalekiej przyszłości, bo o ile się nie mylę, ten ptak może przynosić mi zwłoki rybek. Więc ten ptaszek na pewno mi się przyda do oswojenia tego innego ptaszka, więc w sumie moglibyśmy spróbować to oswoić, aczkolwiek boję się, że moje dinozaury się wtrącą do walki. Ale odejdziemy sobie tutaj. Jak trafię, to wydaje mi się, że jedna strzałka nawet wystarczy. O kurde, nie trafiłem.
Okej, mamy. Dobra, leży. Prastare surowe mięso ryby, surowe rybie mięso, zwyczajny przysmak. Mam mięso ryby, dobra. No to ja sobie tu poczekam, słuchajcie, aż się to oswoi i myślę, że będzie spoko. Wydaje mi się, że będę musiał użyć jakichś narkotyków do tego. Niestety. Szkoda, że nie mam prastarego mięsa z rybki. Chyba że mam w lodówce, ale wątpię, szczerze mówiąc wątpię. Bo o ile się nie mylę, prastare mięsko z rybki się nie stakuje, więc bardzo dużo miejsca by mi zajmowało w tym. Więc trudno, no będziemy musieli poczekać. Narkotyków mam dużo, także bez problemu. No i słuchajcie, zastanawiam się, jak go można używać, bo jego możemy używać do tego, żeby zbierał nam rybki. A jak on nam będzie zbierał rybki, w sensie będzie przynosił nam zwłoki rybek, to będziemy mogli oswoić tego Hesperonisa, czy jak mu tam było. Tego kurczaka, co złote jaja znosi. Tak mi się wydaje, że to o tego chodzi, bo kiedyś widziałem właśnie złote jajo. Zobaczcie, mam jednego królika sobie przywiozłem tutaj. Tylko że zobaczcie, że te jaja, jak on złoży te jaja, to one znikają w 1,5 minuty chyba, czy w 2 minuty. Więc trzeba pilnować tego. Ale w dzisiejszym odcineczku, słuchajcie, żeby nam to poszło, to zbieranie jajek poszło nam lepiej, bo problemem jest największym to, że item kolektorek, ten item kolektor z moda niestety tych jajek nie zbiera. A co za tym idzie, no musimy je własnoręcznie zbierać, więc no fajnie by było, jakbyśmy mieli bardzo, bardzo <clears throat> fajnie by było, jakbyśmy mieli bardzo, bardzo dużo tych królików Dodo i owiraptorów. I ja sobie przygotowałem, słuchajcie, już tutaj... Czekajcie, wezmę trochę kamienia. Zakolejkuję sobie tu nitrokalit. I ja sobie przygotowałem, słuchajcie, materiały takie z drewna, zwykłe, żeby wybudować kurnik, że tak powiem. Kurnik dla królików. <laughs> Kurniczek dla królików sobie wybudujemy. Dobra, na razie nie będę wszystkiego brał i gdzie bym sobie mógł to wybudować? Wydaje mi się, że nie potrzebujemy, żeby to było duże jakieś. Strasznie dużo tutaj to mamy już dinozaurów. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że to możemy sobie gdzieś tu z tyłu wybudować. Ale wydaje mi się, że nie będziemy... Chociaż...
Nie. Tu z boku sobie to wybuduję, ale nie będę tego budował. Chociaż jakbym to sobie tutaj wybudował z tyłu, za szklarnią, to nie byłoby tak źle, mi się wydaje. Spróbujmy. Mam 20 platform i chyba zrobimy... Przesuń się. O, ale tutaj wtedy będzie małe przejście i dinozaury mi się tutaj będą blokowały. Ale ale kurde, słuchajcie, czy ja potrzebuję więcej miejsca na Dodo? Tak naprawdę wystarczy mi tyle. I tu se powkładam Dodo. Tu se powkładam Dodo, tylko tak. No tu oczywiście będę miał wejście. Zrobimy sobie jakieś okienka, bo czemu nie? Niech mają okienka. Wydaje mi się, że one nie uciekną przez okno. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ale tu ja bym chciał jakiś płotek zrobić, żeby one sobie mogły wychodzić na zewnątrz. To by było super. Dobra, słuchajcie, mam wszystko. Zrobimy sobie tutaj rampę. No, czemu nie? Tutaj rampę. Tylko ja bym chciał to zabudować. W takim razie tutaj zrobimy sobie takie drzwi. Tutaj zrobię sobie tylko futrynkę, żeby te dodo sobie mogły wychodzić. I tutaj sobie zrobimy tak. A, czekajcie, tutaj jeszcze ściankę. No i pięknie. Weź, chłopie, zjedz coś. I teraz tak, tutaj mam te fundamenty i powiedzmy, że ja chcę je przyłączyć tu do tego. Aha, to ja mogę je tylko tak wysoko zrobić, co? Dobra, fatalnie to wygląda, słuchajcie. Fatalnie to wygląda, jednak to musimy zrobić z tego. Nie wiem, dlaczego tamte fundamenty są aż tak bardzo wysokie. Więc będziemy mieli troszeczkę krzywy płotek, ale wydaje mi się, że to nie jest jakiś wielki problem, słuchajcie. Wydaje mi się, że to nie jest jakiś wielki problem. No i pięknie. No i pięknie. Dobra, możemy sobie zmienić gammę. Troszkę ciemno się może zrobić, ale tylko na chwilę. Wezmę Argentę, moją Argentę. Gdzie jest moja Argenta? Dobra, i teraz króliczki Dodo i króliczki Oviraptory, słuchajcie. Możemy łapać sobie w szpony Argento. O, zgubiłem go. Dobra, pięknie. Na razie może dachu nie będę robił. Nie, no też trzeba dach zrobić, nie? Ale wsadzę go na razie tutaj do środka. Jeszcze muszę drzwi wstawić. Czekajcie, czy on wyjdzie tutaj? Nie no, on powinien dać radę wyjść przez drzwi, więc... No, nie mam jeszcze tylko rampy. Ale w ogóle muszę tam do środka jeszcze wejść na chwilę. O, patrzcie, już jajo złożył. One bardzo szybko jaja składają. Jak ja sobie znajdę 10 takich dodo, to kurde, zaraz będę miał wszystkie skinki odblokowane.
A, bo ja tutaj nie mam fundamentu, więc ja tego nie przyczepię tutaj. To lipa, bo Dodo mi może wejść pod schody i się zablokować. No ale nie szkodzi, no trudno. Może w pierwszej kolejności złapię sobie kilka Dodo, a później zrobię dach. I może później sobie spróbujemy wykorzystać tego dziada, bo mamy tutaj w sumie oczko, będziemy mogli spróbować rozkazać mu jakby polować dla mnie, nie? Zobaczymy, co z tego będzie, czy on w ogóle będzie mi te ryby przynosił, czy jak. Bo to się na pewno na 100% przyda do właśnie oswojenia tego Hesperonisa. Co my tu mamy? Królik Dodo, proszę bardzo, już bierzemy go. Tu jest znowu Ichthyornis. O, raptor. Trzeba go zabić. Zastanawiam się tylko, czy ta peżara na przykład może podnosić. O kurde, on złożył jajo. Spadło gdzieś na dół, no trudno. Zastanawiam się właśnie, czy ta peżara by mogła ich nosić. Bo ta peżara jest dużo szybsza. Ej, co to tam jest? Dodo, zwykły dodo. I tutaj jeszcze będę musiał rampę zrobić i daszek dorobić, więc jeszcze troszeczkę pracy przed nami, żeby kurniczek dokończyć, ale wygląda całkiem przyjemnie. Moim zdaniem wygląda całkiem przyjemnie i fajnie, że zrobiłem to z drewna, nie z kamienia. Gdzie jest ta peżara? Tu jest ta peżara. Chodź tu, dziadu jeden. Pokaż się. Dobra, słuchajcie, wygląda na to, że ta peżara nie może tego podnosić, więc idę po Argentę i przeniosę sobie, spróbuję znaleźć, nie wiem, powiedzmy z 6 królików Dodo. Może 2 oviraptory króliki wystarczą. No tutaj mamy na plaży jednego, także że nie ma tragedii. Zawsze jakieś jajeczka, te takie zmieniające kolorki z tego wypadną. Ale nie wiem czemu ta peżara nie może ich podnieść. To trochę dziwne jest moim zdaniem. Dobra, ja myślę, że na razie wystarczy. Zobaczmy, jak to tu wygląda do tej pory. Jedno jajo. Tutaj mamy, o, mamy kilka tych jaj. Ile podniosłem jaj? 3 jaja. Stąd podniosłem jajo. I podniosłem też jajo od Oviraptora, więc spoko. Nawet jak się boi, to składa jaja. O, tu kolejne jajo. Ile mamy tych jaj? 17. O, za niedługo będziemy mogli jakiegoś skinka sobie odblokować chyba. Sprawdzę, ile jajek mam w bazie. 6. To jeszcze 2 jaja mi brakuje. 2 jaj mi brakuje, słuchajcie, żeby odblokować sobie jakąś skórkę.
Ale zobaczcie, że znowu mi się zepsuł ten piecyk. I nie pokazuje mi przepisów. O. Więc co my tu mamy? Króliczy kostium dla Prokop, to coś tam. To jest dla kangura. Skinek. Czy jakieś inne zwierzątka możemy... Klub czekoladowego królika? Na co to jest skórka? Na maczugę? Jajeczna czapka. Możemy siodło zmienić albo czapkę. Siodło z tymi możemy mieć też. Siodło możemy mieć z uszami i siodło możemy mieć takie z kurczaczkiem, więc to zmienia wygląd jakby dinozaura. I tutaj jest jeszcze króliczek jakiś, też na siodło. Może byśmy sobie właśnie te siodła odblokowali, bo tak naprawdę czapki czy te to mnie nie interesuje za bardzo. Tutaj też możemy wygląd siodła, dino pisanka. Ciekawe rzeczy, ciekawe rzeczy. Idę po jajka i spróbujemy sobie może coś odblokować. Weźmiemy sobie któreś siodło i spróbujemy sobie założyć na jakiegoś dinka. Ciekawe, jak to wygląda. Patrzcie, ile jaj tu jest. Szkoda tylko, że ja muszę wszystko podnosić. Szkoda, że ten item kolektorek tego nie podnosi, nie? Fajnie by było, jakby podnosił, bo nie musiałbym się w ogóle tym przejmować. I tak naprawdę pojechałbym sobie, znaczy poleciałbym sobie gdzieś coś oswoić i w międzyczasie bym miał już wszystkie skórki tak naprawdę odblokowane, bo te dodo bardzo szybko składają jaja. Zobaczcie, już mam 39. Weźmy sobie to tu. I co ja mam zrobić? O, na to muszę mieć 40. Myślałem, że 25. 25 mam na to. Na to jest 40. Na to jest 40. Na to jest 50. Na to jest 25 i na to jest 35. No, wiecie co, to ja jeszcze idę po jedno jajo, bo ja bym chciał tego kurczaczka małego zobaczyć. I zastanawiam się teraz, jakiego dinozaura moglibyśmy przebrać. Może moją Argentę? Wydaje mi się, że to by mogło zabawnie wyglądać, jakbym Argentę przerobił. Dobra, tylko teraz tak, zobaczcie, ja mam autocrafting i teraz jak ja rozpalę ogień, ała, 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 to nic mi się tu nie robi. Dobra, ja sobie mogę sam zakolejkować. Dobra, to weźmy to. Weźmy to, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zgaś ogień, weźmy czapeczkę i założymy to na siodło dla Argenty. I zobaczymy, jak nasza Argenta będzie wyglądać. Ciekawe, czy ja mogę to tutaj tak od razu założyć, czy... Na pewno na siodło, na pewno na siodło to jest. Siup i siup.
Chyba se jaja robicie. Co to kurde jest? Za dużą masz tą czapkę, chłopie. No nic, no. No na razie, słuchajcie, taką argentą będziemy se latać. Później <laughs> jej tą czapkę zdejmę. Ale śmiesznie wygląda. Ja pierdziu. A właśnie, bo ja mam jakiś kolorowy... Zobaczcie, ile ja już mam tego. Czy mamy jakieś rzadkie coś? Nie, mamy tylko prymitywne. No tak, no tak. Dobra, w takim razie, słuchajcie, sprawdzimy sobie teraz tego dziada. I czy ja go mogę? Czekajcie, najpierw wyrzucę sobie wydrę. Siup, wydra wyrzucona. I ciekawe, czy ja go mogę podnieść na ramię czy coś. Zobaczmy. Podnieść mogę, pewnie. No i teraz co ja mam zrobić, żeby on dla mnie polował? Polowanie i odzyskiwanie. O, czekajcie. Co on robi? Nie, on chyba wyląduje. Nie miał gdzie wylądować, jak go wyrzuciłem. Chyba to o to chodzi. Zaczniesz polować, przyjacielu? O. Klocka postawił, a na nic nie poluje. Kurde, no niedobrze. Nie wiem, jak to się ustawia. Czy ja mam mu wędrowanie może włączyć? I włącz wędrowanie. I co on zacznie robić? Wędruje. No ale co, on w kółko będzie latał? Czemu on nie poluje? Ja chcę ryby, żeby on mi przyniósł. Dobra, musimy mu wędrowanie wyłączyć. Nie wiem, jak ja to zrobię, kurde, teraz. Dobra, wyłącz wędrowanie, pięknie. Dobra, słuchajcie, w takim razie, jeśli ktoś z was wie, jak coś takiego zrobić, żeby ten ptaszor dla mnie polował i przynosił mi ryby, dajcie znać w komentarzach. I w następnym odcineczku, słuchajcie, prawdopodobnie oswoimy sobie Hesperonisa, bo powiedzieliście mi, że to jest bardzo przydatne zwierzątko. A przynajmniej tak mi się wydaje, że tak mi mówiliście. Tego nie jestem pewny. I zobaczcie, co wpadło mi do bazy. Przeklęty Diplodok. Znowu będzie popychał wszystkie moje dinozaury. No nic, trudno. No ale słuchajcie. W takim razie dajcie znać, Co i jak. W następnym odcineczku na pewno sobie coś oswoimy. Dzisiaj taki krótszy odcinek może będzie. Nie mam bladego pojęcia nawet, ile z tego wyjdzie. W sumie trochę tutaj pograłem, ale w sumie tak wydaje mi się, że no niewiele zrobiliśmy, bo wybudowaliśmy tylko kurnik, no i złapaliśmy Dodo. No i oczywiście oswoiliśmy w sumie tego ptaka, no to tak naprawdę coś oswoiliśmy. Niestety nie wiem, jak go użyć, no ale trudno. Jestem pewny, że dacie mi znać w komentarzach, jak to zrobić i w następnym odcineczku wam to pokażę. Ale tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!